Dzień dobry, nazywam się Bogna Gąsiorowska, jestem wiceprezesem Polskiego Instytutu Mindfulness, a moim dzisiejszym gościem jest Mariusz Orski. Okazja do dzisiejszego spotkania jest szczególna, ponieważ piątego maja odbędzie się premiera książki Thich Nhat Hanha pod tytułem Lęk, a Mariusz właśnie jest współtłumaczem tej książki. I Mariusz, jak to się stało, że człowiek kultury, świata teatru, filmu, reżyser, były wykładowca w Wyższej Szkole Filmowej w Łodzi, zdecydował się przetłumaczyć książkę Thich Nhat Hanha? Skąd zrodził się ten pomysł na przetłumaczenie tej książki?
Hmm. Dzień dobry. To pomysł wziął się stąd, że Thich Nhat Hanh jest, jest bardzo ważną postacią dla mnie i od no, prawie już piętnastu lat praktykuję medytację w tradycji, którą Thich Nhat Hanh zapoczątkował w naszej sandze Uśmiech Buddy. I tłumaczymy, tłumaczymy tak na własny użytek książki Thich Nhat Hanha. Niektórzy z naszych, z członków naszej sangi wydali też dawne książki Thich Nhat Hanha. A ja od momentu, kiedy zapoznałem się z, z tą książką, to jest jedna z ostatnich w ogóle książek, którą Thich Nhat Hanh napisał. No, pierwowzór po angielsku ukazał się w dwa tysiące dwunastym roku. Jakoś niedługo później trafiła ona w moje ręce, no i uznałem, że to jest po prostu bardzo dobra książka na nasze czasy, no, bo, bo większość z nas, gdy przeżywa radość, odczuwa jednocześnie głęboki lęk, a już nie mówiąc o tym, że odczuwamy go wtedy, kiedy nie odczuwamy radości. Kiedy nie przeżywamy radości, to ten lęk towarzyszy nam. Lękamy się nawet tego, że szczęśliwa chwila, w której jesteśmy w tym momencie, może się zaraz skończyć. Boimy się o to, że nasze potrzeby nie będą zaspokojone. Boimy się, że utracimy przedmiot naszej miłości, naszych bliskich, nasze życie. Lękamy się różnych zagrożeń, niebezpieczeństw. To jest no, bardzo ważny temat. No, nie mówiąc już o tym, że kiedy ta książka już była właściwie gotowa, to tłumaczenie, to wybuchła pandemia i te wszystkie lęki stały się tym bardziej aktualne. I ten podtytuł książki, czyli Co warto wiedzieć, by przetrwać burzę, no to jest jakby stworzony na potrzeby naszych czasów, no, tak mówiąc najkrócej.
Dzięki bardzo. A razem z, właśnie z Jolantą Kozak współtworzyliście to tłumaczenie. Jak to było razem właśnie współtworzyć przekład jednej książki?
Tak, to by zaczęło się od tego, że Jola Kozak jest, stała się członkiem naszej sangi kilka lat temu i medytuje razem z nami, a jest ona, no, jak wiemy, wybitną tłumaczką z angielskiego. Tłumaczyła bardzo dużo poezji, ponad sto dwadzieścia książek literatury angielskiej wydała i no i to była wspaniała okazja do tego, żeby ukazał się dobry przekład Thich Nhat Hanha, bo trzeba pamiętać, że Thich Nhat Hanh nie tylko jest nauczycielem buddyjskim, ale też jest poetą i to znakomitym, więc przekładanie poety, no ja sam bym się trochę bał, więc Jola była dla mnie dobrym wsparciem. I no, bardzo ciekawe też to doświadczenie jest, tłumaczenie wspólne.
A powiedz, razem medytujecie też, tak?
Tak, no.
Wspomniałeś, jesteście w jednym właśnie, w jednej sandze, natomiast właśnie jak to doświadczenie medytacyjne przełożyło się właśnie, wpłynęło na proces tłumaczenia?
No, medytacja w ogóle dobrze wpływa na, na umysł. Nie tylko na umysł, na ciało, na emocje, uczucia też, ale tłumaczenie to jest głównie sprawa umysłu, więc dlatego powiedziałem o umyśle. Pomaga się skoncentrować przede wszystkim, pomaga głęboko wnikać w temat, którym się zajmujemy, jakby prześwietlać go i też we współpracy, bo medytacja uczy głębokiego słuchania, tak jak my to nazywamy, więc musieliśmy słuchać nie tylko Thich Nhat Hanha, ale też siebie nawzajem i było to jakby kolejnym doświadczeniem medytacyjnym dla nas też, bardzo ciekawym.
Pięknie brzmi. A powiedz mi, co według ciebie jest tym takim głównym przesłaniem książki Lęk?
Hmm. No, głównym przesłaniem jest to, żeby żeby się nie bać i jak sobie radzić z lękiem. To chyba jest, jest, jest najważniejsze. Jak, co robić, żeby tego lęku nie wypierać, ale się mu przyjrzeć, pobyć z nim i w ten sposób zapanować nad nim. Bo udawanie, że go nie ma, czy, czy, czy zamiatanie pod dywan, jak to się mówi, to jest bardzo zła technika, zły sposób radzenia sobie z lękiem. Natomiast głębsze wniknięcie, poznanie jego przyczyn sprawia, że umiemy później sobie z nim radzić, no, najkrócej mówiąc.
Hmm. Powiedz, a komu byś ją polecił i dlaczego?
Hmm. No myślę, że wszystkim, właściwie wszystkim, bo lęk jest czymś, co, co, co zna każdy. No. A jest ona jednocześnie w ten sposób napisana, że to nie jest książka związana z, z właściwie z jakimś konkretnym wyznaniem. Znaczy ona jest przez mnicha buddyjskiego pisana, ale to jest jakby doświadczenie egzystencjalne lęku i to, to jest w nim, które jest, to jest najważniejsze w tym. I Thich Nhat Hanh ma tę zdolność właśnie mówienia jakby poza religią. Zresztą buddyzm właściwie nie jest religią, to jest nauka, to jest pewna wiedza, mądrość. Są nauki Buddy, a nie... Budda niczego nigdy nie podawał do wierzenia. On mówił zawsze, sprawdź na własnej skórze, czy to działa, czy nie. Nic nie przyjmuj na wiarę.
No, dla wielu praktyków uważności, tak, świeckiej formy mindfulness, tak, uważności, książki Thich Nhat Hanha są bardzo dużą inspiracją właśnie i dla adeptów, i dla praktyków, więc te czysto ludzkie wartości, tak, i to, co dotyka człowieka w życiu i te doświadczenia, one rzeczywiście są ponad wszelkiego rodzaju różne formy czy religie, po prostu są ludzkie, tak, dotyczą człowieczeństwa. Mariusz, czy chciałbyś coś jeszcze na sam koniec dodać od siebie, <clears throat> podsumowując być może właśnie jakąś taką myśl, którą chciałbyś się jeszcze na sam koniec podzielić?
Hmm. No chciałbym zachęcić do tego, żebyśmy się nie lękali. Żebyśmy się, jeśli jest w nas lęk, to żebyśmy się mu spokojnie przyjrzeli, wzięli kilka głębszych oddechów i zapanowali nad nim.
Mhm.
Dziękuję Ci bardzo za naszą dzisiejszą rozmowę. No właśnie, od piątego maja książka Lęk jest dostępna na polskim rynku. I właśnie, Mariusz, dziękuję Ci bardzo za tę e, piękną poranną rozmowę. I mam nadzieję, że dzięki właśnie tej książce właśnie dotrze ona w każdy zakątek Polski, do wielu ludzi, no i będzie pomocna właśnie w radzeniu sobie z lękiem, a szczególnie w tej sytuacji też pandemicznej, gdzie właśnie bardzo akurat ta emocja jest żywa, ten stan emocjonalny w wielu osobach. Dziękuję Ci bardzo i życzę Ci miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i zachęcam jeszcze raz do lektury. Dzięki.